Ale Amelka, czy ty nie rozumiesz, że my
Będę, bo i tak u nas są w domu dramy.
Wyłącz tego live'a.
będziemy przez to mieć problemy?
Wyłącz tego live'a.
No. Amelka mądrzejsza, dokładnie. Słuchajcie, Amelka jest zawsze mądrzejsza.
A poza tym, niby dlaczego z tobą nagrywam? Na zasięgów?
Słuchaj, nie nagrywaj ze mną, nie musisz. Nie musisz, od dzisiaj nie musisz.
Ja z tatą będę nagrywała.
Ukradnij
Ja będziesz, że mama ze mną nagrywa.
sobie ukradnij content zwariowanej pary.
Amelka,
Już mam to gdzieś, że zwariowana para zgłosiła to do prawnika i bardzo dobrze, że zgłosiła.
nie najeżdżaj na, ale Amelka, nie najeżdżaj na zwariowaną Boże.
Jezus.
Amelka, idź rób porządek.
No i nie zrobię.
Dis Amelka, dokładnie, dis Amelka.
Dis na fanów Tomiego.
Nie no, słuchajcie, Amela też robi.
No, ty.
Zaraz im podam twoje konto i ci kolejne zbanują. I nie będziesz miała w ogóle dzisiaj.
No, zaraz, no, nie będziesz w ogóle miała.
Założę kolejne.
No to nie będzie nikt promował ci tego konta.
No nie wiem na co, bo już na wszystkie numery w tym domu masz założone.
Nie?
Porozmawiać muszę z nią, no muszę z nią porozmawiać, słuchajcie, bo ona też niepotrzebnie robi tutaj afery.
A u nas w domu są dramy i jakoś mogę się wtrącać. To teraz mogę na live'ach się wtrącać.
Ale po co się odzywasz, Amelka? Czy ja cię proszę o to, żebyś się włączała moje... Bo to jest, wiesz...
Nie, tylko mówię.
Dobra, niech się odzywa, bo wbija ci live'a. <laughs>
Sam sobie podbijasz live'a.
No...
Sami kurna.
Dobra, za każdy, kto napisze patola, zostaje wywalony z tego live'a.
Tak, za patole będziecie wywalani niestety z live'a, słuchajcie.
Każdy, każdy jeden.
Dziękuję za skrzyneczkę, Wiktor, dziękuję za skrzyneczkę, dziękuję. Więc słuchajcie, tak jak wracając do tematu dyskusji, słuchajcie.
Kurwa, ale twoi...
Naprawdę, Amela, bo zaraz ci przyłożę. Naprawdę zaraz ci przyłożę.
Twoi fani są zrąbani.
Nie, słuchajcie, naprawdę ja po prostu...
A twoi znajomi totalnie już.
Amelka, weź się ogarnij, naprawdę.
Amelko, odejdź, pójdź sobie do pokoju.
Nie, nie pójdę.
Amelko, odejdź stąd po prostu.
Nie.
Amelka, ty się gorzej zachowujesz niż ci ludzie na live'ie. Ty się gorzej zachowujesz niż ta zwariowana para. Naprawdę. Ja ci tak powiem szczerze, że ty się gorzej od nich zachowujesz.
To one gorzej się zachowują. To oni. Amelka to zwierz? Zostaje zablokowany.
Amelka, nie, ja ci zdejmuję prawa moderatora, przepraszam.
Nie!
Nie, zdejmuję ci prawa moderatora.
Wyłącz live'a, wyłącz live'a, bo ona teraz pokaże swoje.
Ja, słuchajcie, skończę teraz live'a i muszę zdjąć Amelce prawa moderatora, bo
Wyłącz live'a.
Nie! Nie, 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 nie!
nie umiesz się zachować jako moderator.
Nie, ale ja tylko powiedziałam, ja tego nie robię!
Brak dyscypliny? Wiesz co, a to co mam ją bić tutaj na live'ie? Nie wiem, czy było, co mam robić.
Podniósł już na mnie rękę.
Dobra.
Szoty róbcie? U live'a lasu ci ty róbcie sobie szoty.
Malka, szoty, słuchaj, to nie zwariowana para zniszczy mi konto, tylko ty mi zniszczysz to konto. I te twoje głupie odzywki, naprawdę problemy to będę miał nie przez zwariowaną parę, że im skopiowałem konto, tylko przez ciebie, bo ty ich wyzywasz, a słuchaj, ja ci wyjaśnię, jak to jest z prawem. Jeżeli teraz zwariowana para nagrywa to, a pewnie nagrywa, to idzie do prawnika i powie tak, pana córka, że
No przecież nie ma live'y.
Tomek, do jakiego prawnika?
moja córka, że...
Oni gówno mają prawa.
Oni was straszą. Oni myślą, że przecież ich nie stać na prawnika.
Znaczy ja wiem, że ich nie stać na prawnika, ale
Tomek.
Oni są bezrobotni. Nie, dlaczego ich nie
Melka, co cię kurwa to interesuje, czy oni są bezrobotni, czy nie? Co ty kurwa tutaj... Może mają pracę.
mają?
Tak, mają. Mhm.
No.
Sama mama ci to może potwierdzić.
Ja tylko mogę potwierdzić, że to oni sami rozpętali burzę na TikToku i
No rozpętali burzę na TikToku, słuchajcie.
Ta zwariowana para mnie zdenerwowała.
byłam świadkiem i wiem.
Podziękuj sobie zwariowanej parze teraz.
Mela, ale po co ty się odzywasz? Pytam się. Po co się ty odzywasz?
Później pokażę.
Później pogadamy. To nie jest temat...
Nie, bo zwariowana mnie już wnerwiła.
Ale czym cię wnerwiła?
Jestem strażem, kurwa, nie pójdę do prawnika.
Amelka, to mnie oskarżą do prawnika, a nie ciebie. To ja im ukradłem konto.
Ale ja nie chcę, żeby ty był w więzieniu, Jezus!
W jakim więzieniu? O czym ty mówisz?
W jakim więzieniu? O czym ty w ogóle mówisz?
Bo oni wszystko zrobią, żeby poszedł do więzienia.
Boże.
Że za takie rzeczy się nie idzie do więzienia. Amelka.
Słuchajcie, rzeczywiście to jest patola dobra ze strony Amelki.
No, wystraszyli ją po prostu, no.
No, wystarczyli mi dziecko, widzicie?
Dopięli swego.
I to jest, widzicie, to jest właśnie, widzicie, tak się zwariowana para, słuchajcie, to jest właśnie to, że teraz ja mam dowód na zwariowaną parę, że Amelka jest po prostu przestraszona. Słuchajcie, to nie, to słuchajcie, to nie ma się z czego śmiać, bo to jest naprawdę, no fakt, że wstyd Amelka, bo też nie powinna się tak odzywać, ale druga sprawa jest to, że się dziecko przestraszyło, słuchajcie.
Ona, dziecko się po prostu boi, no.
Że dziecko się po prostu boi w tym momencie, że tata jej pójdzie do więzienia, nie? No to jest, słuchajcie,
A jak ty pójdziesz do więzienia, to nie będzie miała na co chodzić na mecz. A ja chcę chodzić na mecze.
Przecież on nie pójdzie do żadnego więzienia, ani do żadnego prawnika nie pójdą, dziewczyno.
Amelka, oni nie mają dowodów, żeby mnie oskarżyć do prawnika, a poza tym ja im nic nie zrobiłem.
A co skoro mają? Skoro się cofnęli do twoich starych filmów?
Amelka, trzeba coś teraz z tym zrobić. Ja nie wiem, co mam z tym zrobić, słuchajcie, no co ja mam z tym zrobić, co?